Łukasz Łukaszewski, witam wszystkich sympatyków sportu zgromadzonych przed telewizorami. Zaczynamy od informacji, na którą zapewne czekali wszyscy kibice Falubazu. Prezentacja zielonogórskiej drużyny jednak odbędzie się w hali Centrum Rekreacyjno-Sportowego. Wczoraj władze miasta doszły do porozumienia z włodarzami klubu. Dzięki temu z pełnym składem naszej żużlowej ekipy będziemy mogli spotkać się 18 marca w CRS-ie. Wejściówki będą kosztowały 5 zł, a dochód z ich sprzedaży zostanie przeznaczony na cele charytatywne. Oczywiście na imprezie nie zabraknie regionalnej telewizji lubuskiej. Zmieniamy temat, chociaż pozostajemy w Centrum Rekreacyjno-Sportowym. Już po raz drugi w historii istnienia tego obiektu gościliśmy u siebie kadrę narodową piłkarzy ręcznych. Tym razem zespół biało-czerwonych przygotowywał się do meczu kwalifikacyjnego Mistrzostw Europy. Najbliższym rywalem Orłów Wenty będzie reprezentacja Słowenii. Pierwsze starcie z tą drużyną nastąpi jutro w Ljubljanie. Rewanż w sobotę 12 marca w Zielonej Górze. Polacy na zgrupowaniu nie mają dla siebie zbyt dużo czasu. Wielu z nich jeszcze przedwczoraj grało w Lidze Mistrzów, więc do Winnego Grodu przyjechali w nocy z poniedziałku na wtorek. Przed podróżą do Słowenii zdążyli spotkać się zaledwie na dwóch treningach.
Te zajęcia były raczej trochę regenerujące i przy niewielką dawką taktyki jutro po podróży, ponieważ też bardzo wcześnie rano wyjeżdżamy, praktycznie w nocy do Lublany. Tam na miejscu już wtedy będzie taki trening zamykający pod kątem tego spotkania w środę.
Dwumecz ze Słowenią to świetna okazja, by zmazać plamę za nie do końca udane występy na tegorocznych Mistrzostwach Świata w Szwecji.
Chcielibyśmy się zrehabilitować za te ósme miejsce. Każdy ma ten niedosyt jeszcze sobie jest, ale wiemy, na co nas jest stać i myślę, że uda się pokonać dwa razy Słoweńców.
Na tym zgrupowaniu brakuje kilku gwiazd reprezentacji. Z powodu operacji kolana do Zielonej Góry nie przyjechał Sławomir Szmal. Kontuzjowany Michał Jurecki w Winnym Grodzie pojawił się tylko na konsultacjach lekarskich.
Przyjechałem po to, żeby skontaktować się z doktorem Maciejem Nowakiem co do dalszej mojej rehabilitacji. Dzisiaj wracam od razu po treningu sportowym do Kielc i będę dalej przechodził rehabilitację. Dlatego można powiedzieć, że tutaj tylko jestem na jeden dzień, chłopaki jadą już jutro jadą do Słowenii na mecz, ja będę ich oczywiście oglądał w telewizji.
Z bliżej nieznanych powodów brakuje Karola Bieleckiego, Artura Siódmiaka czy Mariusza Jurasika. Wielu zadaje sobie pytanie dlaczego. Trener nie chce komentować swojej decyzji. Kolejne zgrupowanie kadry narodowej piłkarzy ręcznych w Winnym Grodzie odbędzie się w dniach od 10 do 11 marca.
Jeśli chcecie zobaczyć, jak wyglądał wczorajszy trening Orłów Wenty, tuż po powiększeniu zapraszamy na dzisiejszy magazyn sportowy. W hali Gwardii przy ulicy Strzeleckiej odbyły się otwarte Mistrzostwa Zielonej Góry juniorów i kadetów w kickboxingu. Gospodarze zawodów ośmiokrotnie stawali na najwyższym stopniu podium. Były to kolejne zawody zorganizowane przez ZKS Gwardię. Tym razem jednak odbyły się one przy mniejszej niż zazwyczaj frekwencji zawodników. Chociaż w Zielonej Górze funkcjonuje 5 klubów, to w turnieju udział wzięli tylko podopieczni trenera Tadeusza Dudy.
Wszyscy prawdopodobnie obawiali się, że będzie to, co na Lupus Open 19 grudnia, kiedy to wjechało 150 zawodników z całej Polski. Dlatego ja, obawiając się takiej wielkiej frekwencji, nie ogłaszałem na stronie Polskiego Związku Kickboxingu i ograniczyłem tylko do dwóch form, semi light contact. No ale niestety wszyscy chyba pomyśleli tak jak ja, że będzie za dużo i zrezygnowali.
Poza Gwardią do rywalizacji przystąpili reprezentanci Olimpii Legnica, Polonii Leszno i Dragona Gorzów Wielkopolski. Łącznie na liście startowej pojawiło się 40 juniorów i kadetów, wśród których 12 to zielonogórzanie.
Na tą kategorię wiekową bardzo dobry poziom, muszę powiedzieć. Zadowolony jestem z zawodników. Oczywiście nie wszystkich kadeci, zwłaszcza ci młodsi, no, prezentują bardzo dużą wolę walki, ambicje. Z umiejętnościami jeszcze nie jest doskonale, no bo to jest bardzo młoda grupa wiekowa.
Zawody były przygotowaniem do rywalizacji w systemie sportu dzieci i młodzieży. W klasyfikacji generalnej turnieju zwyciężył Zielonogórski Klub Sportowy Gwardia. Dalej uplasowały się Dragon i Polonia. Wśród naszych reprezentantów pierwsze miejsca w poszczególnych kategoriach wagowych zajęli w light kontakcie Tomasz Lejsa, Adrian Jabłoński, Rafał Czupryński, Mateusz Milian i Eryk Fischer, natomiast w formule semi-kontakt Bogdan Dachnowski oraz Czupryński, Lejsa i Fischer. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dziś. Przypominamy jeszcze raz o naszym magazynie sportowym. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.